Szanowni Państwo, jedynym optymistycznym akcentem tego, co się wydarzyło ostatnio, zdaje mi się, że jest to, że w końcu hierarchowie czy oligarchowie europejscy, tacy jak pani Merkel, tacy jak Donald Tusk, zobaczyli, że jednak ta Unia Europejska to nie jest szczyt marzeń narodów i tej Europy ojczyzn.
Na razie nie ma lepszej, lepszych marzeń. No.
No, może pan Tusk nie ma. Ja bym widział to inaczej troszeczkę, bo ja nie jestem takim zadeklarowanym e, euroentuzjastą jak pan Tusk, który przekłada e, te aspekty narodowe, niekoniecznie faszystowskie i nacjonalistyczne, ale narodowe, taką tożsamość narodową, z jaką, jaką my powinniśmy wspierać jako Polacy. Dla niego to jest mało ważne i w tym liście, który wystosował do przywódców państw członków Wspólnoty Europejskiej, stwierdza wprost, że winnym całego rozkładowi Unii Europejskiej jest pan Trump, jest, są te emocje patriotyczne w poszczególnych społeczeństwach, Bóg wie kto jeszcze, podczas gdy tak naprawdę winni są oligarchowie tego, co się dzieje w Unii Europejskiej, winni są oligarchowie europejscy, którzy oderwali się od rzeczywistości, którzy chcą wpływać na każdy aspekt życia społecznego w państwach, członkach Unii Europejskiej, bez słuchania tego, co chcieliby, co chciałyby społeczeństwa tych państw. Stworzyli taką kastę, która chce decydować o wszystkim. Pan Tusk wylewa takie krokodyle łzy na to, że ta idea liberalnej demokracji się nam dewaluują w Unii Europejskiej, że nie wiem, te, ten, ten wzorzec, jakim dla Unii Europejskiej miały być Stany Zjednoczone z ich gospodarką i systemem politycznym, nagle w Unii Europejskiej nie funkcjonuje, ale nie może funkcjonować, jeżeli mówimy o tym, że chcemy zbudować coś na wzór Stanów Zjednoczonych, a używamy narzędzi biurokratycznych i sterowania gospodarką rodem ze Związku Radzieckiego.
Nikt nie chce robić z Europy Stanów Zjednoczonych.
Donald Tusk powinien tak. być przewodniczącym Rady Europejskiej na kolejną kadencję?
No lepiej, żeby tam został, niż żeby miał wracać do Polski i nie daj Boże rządzić kolejne osiem lat, chociaż myślę, że to już mu nie grozi. Natomiast <laughs> to jest, szanowni państwo, charakterystyczne, że, że dowiadujemy się, że siódmego, czyli za dwa dni, siódmego lutego przyjeżdża do Polski premier kanclerz Niemiec Angela Merkel namawiać polskich decydentów, panią, panią Szydło, pana prezydenta Dudę, do tego, żeby poparli kandydaturę <laughs> Donalda Tuska na przewodniczącego Rady Europejskiej w dalszym ciągu.
Prezesa przede wszystkim.
No to jest, to jest, proszę państwa, jakieś wywrócenie, wywrócenie tego, co powinno być jak normalne. To, to widać, w jaki sposób pan Tusk prowadził swoją politykę. I jeżeli dodamy do tego jeszcze jego wypowiedzi zawarte w liście, w którym pisze o egoizmie narodowym, o ksenofobii, no to, szanowni państwo, myślę, że dla Polaka powinna być najważniejsza Polska. Każdy Polak powinien być w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu narodowym egoistą, a jeżeli ktoś stawia tą wspólnotę europejską ponad interes nawet własnego narodu, to teraz wiemy, dlaczego za kadencji pana Tuska i Platformy Obywatelskiej doszło do likwidacji stoczni chociażby polskiej. Diagnoza jest taka, że Unia Europejska odeszła od, od tych ideałów, to co państwo tutaj poruszali, którymi kierowała się ta dwunastka nawet w tym, w tym szczycie rozwoju Unii Europejskiej.
Był poważny w Unii. Ideały ideałami, każdy pilnuje swoich interesów.
Panie pośle, panie pośle, dobrze. To, o czym pan powiedział, to są problemy związane z uchodźcami czy, czy z małym wzrostem gospodarczym, które Unia sobie sama wykreowała. Przecież to Unia nagle otworzyła ręce na uchodźców, a później się okazało, że to jest ogromny problem, z którym trzeba walczyć. I tu mi się przypomina taka anegdota, taka anegdota mi się przypomina, że, że
Kiedyś Unia się otwierała na Polaków.
Polacy nie wysadzali się w powietrze.
system socjalistyczny to jest taki system, który bohatersko zwalcza trudności nieznane innym systemom. I to mamy dokładnie w Unii Europejskiej. No nie sposób się nie zgodzić tutaj z panem posłem Czesławem Siekierskim. Jeżeli rzeczywiście dla PiS y, najważniejsze było słuchanie ludzi, to tutaj ta, ta reguła się nie sprawdziła. My uważamy, no tak, ale już, ale już macie
Ale konsultacje trwają. Pomimo tego, że nie ma obowiązku.
Tak jak przy reformie edukacyjnej, tak?
państwo jakby zaplanowane, że przepchniecie tą ustawę, żeby, żeby rzeczywiście ciężko się oprzeć wrażeniu, że tutaj chodzi rzeczywiście o sukces wyborczy.
Pomimo tego, że nie ma obowiązku.
Tylko efekt jest taki, że społeczeństwo zostało zantagonizowane i stoi, staje jakby okoniem. Nawet to, o czym mówił tutaj pan z Platformy Obywatelskiej, że żaden właściwie, z wyjątkiem dwóch, macie, macie państwo trzynastu posłów Prawa i Sprawiedliwości w Warszawie i w tym obwarzanku warsza- okołowarszawskim i tylko dwóch zdecydowało się na podpis, na podpisanie tej ustawy. Dwoje właściwie.
Czyli, czyli mieszkańcy tych gmin nie chcą
Nie no, Sasin się nie
Więc
tego przyłączenia i nie będą głosować na kandydata Prawa i Sprawiedliwości w wyborach prezydenckich, rozumiem, tak?
nie wiem, no zastanawiam się dlaczego...
No właśnie, gdzie tu logika?
No właśnie mówię, zastanawiam się, dlaczego posłowie Prawa i Sprawiedliwości, którzy byli bezpośrednio zainteresowani i reprezentują swoich wyborców, czyli mieszkańców Warszawy i tych okolic Warszawy, nie zdecydowali się na podpis i tutaj partia musiała szukać poparcia w osobie nawet tutaj pana, pana Krzysztofa Lipca.
Trzeba najpierw pytać, panie pośle, a później robić.
Ale to jest pewnego rodzaju polityczna kuchnia i być może
Ale czemu
Nie, to są
nie wiemy, być może na
ona służy?
formalności, to
korytarzu
Rozmawiamy o tym.
są absolutne
Właśnie, właśnie
sejmowym zebrano te piętnaście osób od
formalności.
czemu...
pierwszych, którzy byli w kolejce.
Zastanawiam się, czemu ona służy.
Oczywiście.
No nie możemy tak podchodzić do ustaw, bo to jest prawo, panie redaktorze, które będzie obowiązywało kilka milionów osób.
Ale dopiero podczas głosowań będziemy mogli stwierdzić, którzy posłowie są za, a którzy są przeciw.
Zgadza się, ale projekt, no też nie możemy sobie, nie możemy dochodzić do takich do takich wniosków, że każdy sobie może złożyć jakiś bzdurny projekt ustawy na, na, na korytarzu, zbierając podpisy. Chodzi tylko o cel.
Nie, tylko, tylko panie Grzegorzu, posłowie reprezentują całą Rzeczpospolitą i yy,
Rzeczywiście ja się zgodzę.
Oczywiście.
No i tu jest właśnie, i tu jest właśnie, widzi pan, tak.
poseł ze Starachowic współdecyduje o tym, co dzieje się w Warszawie, podobnie jak poseł z Gdyni
Ale
I to jest właśnie problem, bo i tu jest właśnie problem, bo no właśnie, i trzeba ten ustrój zmienić, żeby o tym, co się dzieje w Warszawie, decydowały w jednomandatowych okręgach wyborczych osoby wybierane w Warszawie.
współdecyduje o tym, co dzieje się w Pińczowie. Taki mamy ustrój.
Bo tutaj, jeżeli mamy, proszę państwa, taką sytuację, że posłowie z całej Polski oprócz Warszawy decydują o Warszawie, no to dla Kukiz piętnaście dla mnie to jest, no, to, to jest niepojęte.
a jak głosowaliście w sprawie karania tych, którzy wyłudzają V A T?
No.
Byliście za karaniem czy przeciwko?
Nie wiem, nie wiem. Nie wiem, panie pośle, nie.
To ja panu powiem jak. Głosowaliście przeciwko karaniu tych, którzy miliony wyłudzają.
No ale to...
Głosowaliście przeciwko karaniu przestępców. Więc wie pan, niech
Jak głosowaliście
Panie pośle,
Kukiz najpierw,
ustawa o sołtysach?
panie pośle,
niech Kukiz
Jak głosowaliście, panie
Panowie,
chciałem panu
najpierw zagłos-,
pośle?
powiedzieć.
panowie,
niech najpierw głosuje tak, aby w Polsce,
Mogę?
Demokracja lokalna, ustawa o
panowie.
nie wiem,
sołtysach.
Panie pośle, głosujemy, panie pośle,
pan chce wysłuchać czy nie. Najpierw głosujcie, a później mówcie o podpisach.
Grzegorz Gajewski, ostatnie zdanie i za chwilkę
my mogę?
Pi- PiS ma cichy, ciche
głos dla Mateusza Żukowskiego.
My głosujemy nad całokształtem.
porozumienie z Kukizem. W związku z tym niech pan nie krytykuje, panie pośle.
Pan poseł, pan poseł wyjmuje z ustawy jedną kwestię, która niekoniecznie musi być zbieżna z tym, co my proponujemy dla ludzi w całości i twierdzi pan, że jesteśmy za wspieraniem przestępców.
A pan mówi, a pan mówi o podpisach, to jest śmieszne, które są formalnością, a nie poparciem.
Są formalnością, ale rozmawiamy o tym.
Głosowania są poparciem.
To antagonizuje społeczeństwo. To, to jakby yy, próbu...
Mówmy o głosowaniach, o fakcie, faktycznym poparciu dla ustawy.
Pan widział, pan widział, panie pośle, co się działo, co się dzieje z samorządowcami. Na najbliższy czas trzystu samorządowców z całej Polski zamierza zjechać do Warszawy, żeby debatować, żeby debatować o tym, co wy robicie z samorządem.
Zamierza, tak? Zobaczymy. Czekamy. Porozmawiamy.
Panie pośle,
A to jest już kolejny
Nie mówmy o
Mateusz Żukowski, Nowoczesna.
trzeba słuchać ludzi.
zamierzeniach, tylko mówmy o faktach.